Cześć, witajcie, z tej strony Vuhaj i chciałbym was zaprosić do kreatora postaci zamkniętej bety ArchLord 2. Mam nadzieję, że dobrze powiedziałem tą nazwę. Dlaczego zaczynamy od wybierania frakcji? Otóż z tego, co się dowiedziałem, wybór frakcji definiuje to, z jakie postacie możemy później wybrać i niestety nie możemy później tworzyć postaci z przeciwnej frakcji. Tak przynajmniej gra informuje, więc wolałem wam pokazać, że to będzie pokazywanie tworzenia postaci z frakcji Azuni. Dlaczego? Dlatego, że lubię kolor czerwony. Tutaj mamy właśnie tą informację, o której wam powiedziałem. A teraz czekamy na załadowanie naszego kreatora. Tak wygląda kreator. Możliwe, że będzie lekko haczyło. Z tego względu, jak już wcześniej wspomniałem, jest to zamknięta beta, która dopiero ruszyła. Mamy do wyboru tutaj tylko jedną rasę. W tym momencie, z tego co widzę, jest dostępna tylko jedna rasa. Tak. Jest dostępna jedna rasa, rasa ludzi. Nie mamy nic więcej, można wybrać kobietę lub mężczyznę. Może mieć dwa miecze, jeden miecz. Może być łucznikiem. A tak wygląda mag. No, jako że lubię magów, to ja wybiorę postać, która posiada jeden miecz bez tarczy, nie lubię tarczy. Lecimy dalej. Następnie możemy wybierać tutaj chyba postury. Tak, to jest postura naszego bohatera. Weźmiemy sobie taką. Kolor skóry. Możemy wybrać taki. Fryzura. O, wygląda tak trochę azjatycko. Taka. Gra jest robiona, z tego co chyba wiem, przez... Mogę się mylić. Chyba przez jakieś niemieckie studio. A przynajmniej deweloperem jest Webzen, które z tego co mi się zdaje jest właśnie niemieckim deweloperem. Ale głowy sobie za to w tym momencie nie dam uciąć, bym musiał sprawdzić. Kolory tak wyglądają, jeszcze twarze, tak? Czy możemy przybliżyć? Tak, scrollem przybliżam. Możemy takiego człowieka, takiego, takiego. Dobra, my weźmiemy takiego. I tutaj jakieś szczegóły twarzy, oczywiście mimika. Dosyć ciekawe. Trochę jak w Metal Gearze. Dobra. Tutaj jeszcze dodatkowe opcje twarzy.
O, na przykład taki wojownik z kolorem oczu różowym. Jedziemy dalej. Tutaj nadajemy imię i z tego co widzę, to już będzie wszystko. Tak możemy zobaczyć, jak będzie postać wyglądała w zbroi. A tak będzie wyglądała w jakiejś innej zbroi. No oczywiście możemy dobrać wielkość naszego ludzika. A jednak udało mi się przejść do drugiej frakcji, także wam pokażę tutaj, jak to wszystko chodzi. Tutaj mamy orka. Kobieta wygląda tak. Oczywiście klasy są... Wow, ale to ciekawie wygląda. Klasy są takie same, tylko trochę inaczej nazwane. Bow, Lance i Wand. Dobra, czarowniczki są... <laughs> Jeżeli czarownik, to tylko kobieta, a tym razem bierzemy kobietę, skoro wtedy braliśmy faceta. Postury naszej postaci. O, różnią się nawet, jakby się tak przyjrzeć. Możemy wybrać kolory skóry naszych orków. Zielony, trochę dziwny ten zielony. Fryzury, może tak bardziej, bo one są różnowymiarowe. Tak i tak. Dobra, ja wybiorę może taką fikuśną. W tym momencie kolor włosów może być czerwony, bordowy, zielony. Wszystko na zielono, skoro to ma być ork. Przybliżymy na twarz. O Jezu, trochę jak świnka. Dobra, może standardowa będzie najlepsza, albo taka. I tutaj jeszcze jakieś dodatki do twarzy, jak twarz ma dokładniej wyglądać. Możemy zrobić groźną wojowniczkę. O, na przykład taką. A następnie jakieś dodatki do tego. O, na przykład taka. Wygląda strasznie groźnie. No i oczywiście zielone oczy. A co to oznacza? O, możemy całe białka zrobić po prostu. Zrobimy na czerwono. I tak <laughs> jak w poprzedniej frakcji nadajemy imię i tworzymy naszą postać. Jeszcze tylko pokażę, jak będzie wyglądała ona w strojach. Tak będzie wyglądała w pierwszej zbroi, a tak w drugiej. Muszę przyznać, że tamta jest lepsza, ta świeci jak pewna część psu. Ja dziękuję i zapraszam do innych materiałów. Cześć!